W pierwszym odcinku z serii Rig and Roll. No i co, oglądamy tutaj, co oni mówią. Może jeżeli dobrze, nie zdążę czytać.
Yeah, there's a service station half a mile south down the 101.
Jest stacja serwisowa, starzy kumple, dobra.
Guys with trucks about can go. Sounds great. There's also a motel nearby.
No i teraz zaczekamy sobie. Niech się skończy, niech się skończy.
Stop by the sure you won't be able to find a better place to catch up on all the latest news all up and down California.
No i będę teraz jechać.
Here it is, your new place.
O, nowego lokum. Idziemy. Żebym jeszcze wiedział, co to jest lokum. No i co?
This is Pamela, your secretary.
Uuu, fajne.
Hi, Brian.
Fajna firma. Będzie. <laughs> Wątpię, czy tiry nie będą porozwalane,
You man. Footloose and fancy free.
jak ja będę prowadził.
Okay, meet your virtual assistant, Freight Manager. This thing will keep track of all kinds of useful information for you. Contracts, auto dealers, other truckers, you name it.
Musimy dobrze się postarać zarabiać.
Milk will be attending for you, so don't fall asleep.
Więc czekajcie. Patrzymy, ile tu się zarabia. Bo chcę wiedzieć, ile zarabiają.
Thanks, Matt. This place is awesome.
No big deal. You saved my skin. I just found a smart way to invest your money. Here's the company slob, Big Crank. Say hello to Mr. Nicholas Armstrong, will you?
No, co tutaj?
Nick. Welcome to California, Nick.
Pospieszcie się z tym filmikiem, ja tutaj czekam.
And with that, gentlemen, I bid you farewell. Nick, motor pool's over there. It's all in your hands now. Get going on your first order. The rest will just fall into place.
No, robota, co dalej po robocie? No. Zaczekajcie. Ja tutaj muszę sprawdzić sterowanie, bo za bardzo nie pamiętam. Tam pojedziemy po zamówieniu. To czekajcie. Ustawienia. Sterowanie. Gaz, hamulec. Bieg w górę, Z, bieg w dół, wsteczny X. A, Z, X. Ok. Kontynuuj. Może się uda nam ruszyć. No czekajcie.
No widzicie? Dobra. Patrzcie, co robi Enter. A, do biura. Tak, trzeba zlecenie wziąć. Ma rację. No szybko, chcę zobaczyć biuro. No, mój gabinet. Czemu w moim gabinecie jest tak ciemno? A mam fajną klawiaturę. <laughs> Czekajcie. Czekajcie, na miarkę to potrzebne. Od 100 do 250. O, fajne. Fajne. Sprężyny. O, ten. Ten. Czekajcie. Lub, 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 lub. Są tylko te kolory. Pokaż, ja chcę zobaczyć. Okej. Czekajcie. Kup.
Czekajcie. Zarządzaj kierowcami. A, zarządzaj kierowcami. Dobra. Wybór ciężarówki. Zużycie. Małe, prędkość duża. Dobra. Może jakiś taki 18. Co oni tak? 18, 9, 6. Ten ma najmniej. Zatrudnij. 120. O kurde. Dobra. Zatrudnij. Mamy jednego pracownika. Zonie flotami. Czekajcie, tu. Mój wóz. Nie. Stan. I chyba zatwierdzimy. A on, czekajcie. Flotą. Okoliczne magazyny. Dobra, my sobie weźmiemy za 20 tysięcy. Co to? Dobra.
Ja nie chcę filii. Okoliczne magazyny. Ja chcę ten magazyn. I zatwierdzić. No. No i zobaczymy nasze tiry. Mam nadzieję, dobrze dużo ustawiłem. Bo wiecie, jak to jest. Dzisiejszy odcinek poświęcę na tiry.
Even the
Tom, który...
According to latest data produced by the AMV,
Dobra. To nie mówcie. Pracownik zabrał mojego tira.
Wow, that's pretty low. Yes, and the number of even new increased, while there's just as many new cars out there today.
A to złodziej. Dobra, to ja ruszam do okolicznego magazynu. Tutaj.
5 last year, 42.1%. Yes, 4, 3,
Dobra, nie mogę ruszyć, zaczekajcie. A
that one. One
to my tym pojedziemy sobie.
all the numbers mean good out.
O, ja tutaj jadę na górę, zawrócę się, czekajcie. O i... Pewnie nie trafię w zakręt, znajdziecie mnie. Ja nie wiem, dokąd jadę. Jeżeli wiecie, jak w to się gra, to możecie mi napisać, bo ja tu widzicie, jak ja gram. No wiecie, co tak ladzi? Będę szukał porad. Lub poglądam pierwsze odcinki u innych youtuberów. No nie wiem, ten odcinek będzie trochę zapoznawczy. Chyba założę... Wiecie, co zrobiliśmy? Dobra. Dobrze, dobrze, jeszcze na dobrej drodze jesteśmy. To wiecie, to będzie taki profil do wszystkiego sprawdzania. Bo widzicie, jak ja tu jeżdżę.
No. No i co? To ja tu szybę mam pękniętą. Dobra, wezmę sobie jakieś zlecenie. No i żegnam się z wami do kolejnego odcinka. Ale to zaraz, czekajcie. Najpierw <laughs> ale ten tir to fajny. Taki porozwalony. No to tutaj pojedziemy. O tu, o tu. No i co, ja tu spróbuję dojechać, ale dobra. Ale nie wiem, jak to będzie. A do jakiego miasta my jedziemy? Źle, że ten tir nie ma GPS-a. To jest akurat jeden problem z nim. GPS-a mu brakuje. A tu ja wziąłem wyścig. Czekajcie, Santa Barbara. Dobrze, jedziemy. Muszę tylko bieg zmienić. Czekajcie, bo tu wyhamować trzeba. Porządnie. Może kumpel mi coś doradzi. Lecimy do Santa Barbary. No i co, ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.